Nazywam się Angelika Blanket. W życiu zawsze stawiam na siebie, a sukces to moje drugie imię.
Wall Street? Tak, kupuj. Sprzedaj.
Od dwudziestu lat prowadzę własną firmę. Tak, od dwudziestu. Myśleliście, że jestem młodsza? Nie. A tak wyglądam. To zasługa dobrych kremów i genów. Lubię? <laughs> Nie. Ja kocham luksus. Ciężko pracuję, żeby było mnie na to wszystko stać.
Tato, fajny ten Rolls. A helikopter? Cześć kochani, tu Ania Lucińska, a to jest mój kanał, na którym dowiecie się trochę więcej na temat motoryzacji i podróży z mojego kobiecego punktu widzenia. Szerujcie, lajkujcie, subskrybujcie, jeżeli ten kanał Wam się podoba. A już teraz zaczynamy kolejny odcinek Lucinska Shows. Będę ją testować właśnie z tego miejsca. Alfredzie. Tak. Jezus Maria. A dziś pokażę Wam nie jedną, a dwie najbardziej luksusowe limuzyny, jakie możecie kupić na świecie. Zaczynamy od Maybacha. Chodźcie. Przez to, że jest to jedna z najbardziej luksusowych limuzyn, to pozwólcie, że przetestuję ją właśnie z tego miejsca, czyli z perspektywy pasażera. Zapraszam. Kiedy wsiadacie do takiego Maybacha, to w jednej chwili, przy jednym plaśnięciu drzwi, przenosicie się w zupełnie inny świat. Tu macie ciszę, tu macie spokój, tu macie prywatność i możecie, podróżując sobie, spać w takich wygodnych fotelach. Możecie pracować. Proszę bardzo, stoliczek, wszystko jest. Laptopika możecie położyć. Możecie sobie posłuchać muzyki. Specjalne słuchawki Mercedesa, prawda? O, słucham muzyki. O, wyciszają nawet. Możecie sobie, proszę bardzo, poczytać. Możecie napić się schłodzonego szampana ze specjalnej lodówki. Zobaczcie, ile tu jest miejsca. Proszę bardzo.
Ja w Maybachu kocham po prostu te mięciutkie podusie. Jedna, druga, proszę bardzo, żeby było mi jeszcze wygodniej, to pokażę Wam w ten sposób. I tak naprawdę to miejsce, w którym siedzę, to jest najlepsze miejsce w takiej luksusowej limuzynie, bo wcale nie to, gdzie e, siedzi kierowca, wcale nie tu, e, gdzie siedzi pasażer, ani nie to miejsce, tylko właśnie to, bo ten fotel rozkłada się w taki sposób. Proszę bardzo. Ten przedni fotel się składa, podnosi, żebym ja miała więcej miejsca. I teraz uwaga. Podnóżek, pod nogi, proszę. Delikatna podusia również dotyka właśnie moje, moje nogi. Kolejna podpórka pod stopy. Tak to można podróżować. Dobranoc.
Pora na dobranoc.
Ale jest tu o wiele więcej praktycznych i bardzo wygodnych udogodnień. Alfredzie, poproszę listę. Moi drodzy, fotele pochylane są pod kątem czterdziestu trzech i pół stopnia. Podgrzewany jest nie tylko fotel, ale także poduszki na kark. Masaż jest nie tylko w siedzisku i oparciu, ale masowane są także łydki. Podstawki pod kubki i kieliszki mogą być, uwaga, i podgrzewane, i chłodzone. Proszę bardzo. Podgrzewane, tu mamy chłodzone. Jest lodówka, jest miejsce na szampana i na kieliszki. Pakiet wyposażenia Business Class kolejne siedemdziesiąt cztery. Jest jeszcze droższy pakiet wyposażenia First Class. Brązowe drewno, mamy akurat czarne, z aluminiowymi wstawkami, kolejne dziesięć tysięcy złotych. Burmester trzydzieści głośników, tysiąc siedemset pięćdziesiąt watów. Co ciekawe, pakiet dla palących kosztuje sześćset czterdzieści dziewięć złotych, za to lodówkę możecie dostać bez dopłaty. Specjalny system wygłuszenia hałasu. No więc, moi drodzy, po prostu komfort, komfort i jeszcze raz komfort. To ruszamy, to auto wszystko robi za nas. Zamyka drzwi, podaje pas, także zapinamy się, bezpieczeństwo przede wszystkim i ruszamy w drogę. Alfredzie, jedziemy.
Alfredzie, jak ci się jeździ tym samochodem?
Pani Angeliko, miło, że pani pyta. Dziękuję. To jest naprawdę cudowna robota i cudowny samochód. Komfortowy, wygodny, dwanaście cylindrów. Ten silnik szepce, a nie warczy, ani buczy. To jest szept, to jest delikatność. To jest naprawdę coś wspaniałego. Teraz jedziemy po kocich łbach. No i czuje pani coś? No niewiele, no. Właśnie to jest limuzyna.
Alfredzie, stop! Maybach. To brzmi dobrze. Ale wiecie, co brzmi jeszcze lepiej? Rolls-Royce Phantom. I to w jego najdłuższym wydaniu. E W B, czyli Extended Wheel Base. Jednym przyciskiem zamykam delikatnie drzwi. No i moi drodzy, czuję się jak w domu. Jak w swoim własnym domu. Słuchajcie, jeżeli przesiadamy się z Maybacha prosto do Rollsa, to jednak widać tu różnicę. Pod tym względem, że w Maybachu mamy więcej gadżetów, tam jest dużo takich smaczków, są wszędzie kolory, te światełka, tam się dzieje. Tu jest bardziej taka hmm, konserwatywna elegancja, ale w dobrym tego słowa znaczeniu. Zobaczcie na te materiały, na te wykończenia, na tą statuetkę Spirit of Ecstasy, na te piękne mahonie, drewna, pokrętła. To wszystko, patrzcie tu, to jest, to brzmi. Mamy nawet oczywiście, tak jak w Maybachu, lodówkę. A jak się elegancko otwiera, pyk. Nawet mamy kieliszeczki, nie byle jakie. Proszę bardzo. A, kryształy. Mm. Specjalnie zamykane, żeby nam nie wypadły podczas jazdy. Hopsa. O, o. Mamy delikatne poduszeczki.
To jest druga generacja Phantoma. I w tym samochodzie, o dziwo, nie zostało zmienionych zbyt wiele rzeczy. Dlaczego? Bo sami klienci tego chcieli. Phantom, Rolls Royce, no naprawdę to robi robotę. Uwaga, przejeżdżam przez... Ja w Rollsie się rozpływam, absolutnie. E, Alfredzie, jedziemy. Wiesz gdzie.
Oczywiście. Droga pani Angeliko, Rolls-Royce nie jedzie, Rolls-Royce płynie. Też jest dwanaście cylindrów jak w Maybachu, ale sześć przecinek siedemdziesiąt pięć litra pojemności, pięćset siedemdziesiąt jeden koni mechanicznych. Tego silnika nie słychać. Zresztą jak będzie elektryczny Rolls-Royce, to pani nawet nie będzie wiedziała, czy jedzie dwunastocylindrowym silnikiem, czy jedzie elektrykiem, bo do pani uszu zacnych nie będzie i tak dolatywał żaden dźwięk. Tak jak teraz. Słyszy pani silnik? No nie. No właśnie. To jest cała magia Rolls-Royce'a. A jeździ się nim cudownie i polecam pani Angeliko, żeby pani się przesiadła też na chwilę za kierownicę, bo ta druga generacja jest taka, że tu jest grubszy wolant kierownicy po to, żeby właśnie właścicielki i właściciele mogli sobie tym Phantomem też czasami sami pojeździć. A to auto prowadzi się jak żadna inna limuzyna, jak żadna inna limuzyna, absolutnie.
Rolls-Royce Phantom to samochód, którego nie można porównać do żadnego innego auta na świecie. To nie luksus tworzy Rolls-Royce'a, to Rolls-Royce tworzy luksus. A jeżeli miałabym przyrównać Maybacha do czegoś, no to byłaby to taka biznes klasa. No nie, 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 nie biznes klasa, pierwsza klasa. Jeśli tak by było, to Rolls-Royce Phantom to jest taki prywatny odrzutowiec. No, może być nawet śmigłowiec. Alfredzie, jesteśmy już na miejscu.